Cześć, witajcie, jestem Matuss i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku, w którym pokazuję Wam jakieś dziwne, bądź fajne, bądź przydatne mapki z warsztatu Steam. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać mapkę do trenowania boostów na mapie de Mirage. Jeżeli wejdziecie sobie na tą mapkę, oczywiście link do niej macie w opisie i naciśniecie sobie tab, żeby powiększyć sobie ten radar, to zobaczcie, macie pozaznaczane wszystkie boosty, podsadzki i tak dalej. Macie cztery normal jumpy, czternaście boostów, zero triple boostów i dwa run boosty, więc naprawdę jest z czego wybierać. Jak widzicie, tutaj również w prawym górnym rogu mamy takie menu, e, które możemy po prostu przy naciśnięciu prawego kontrola i naciskaniu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć możemy sobie ustawiać różne takie kontrole i tak dalej. Niestety mi zasłania licznik takich F P S-ów nagrywanie, więc nie widzę tam do końca, co tam jest, ale, ale okej. No i po prostu gdy podejdziemy sobie pod jakieś pozycje, na przykład tutaj, e, na C T, to tutaj mamy boosta, gdzie możemy się podsadzić. O właśnie, patrzcie, jakiś helping camera. Tylko się zablokowałem. No, coś nie działa, ale po prostu gdy sobie tu wejdziemy i staniemy sobie na ziomeczka, to zobaczcie, mamy A W P. Gdy z A W P sobie tu staniemy, możemy chyba sobie kupić dokładnie. To zobaczcie, co my widzimy. Widzimy tutaj wjazd z rampy. Nawet trochę widzimy sobie Tetrisa, więc naprawdę jest to spoko boościk, jeśli ktoś nie znał. No i kolejny ticket boost. Tutaj też możemy się podsadzić. Tylko ziomeczek sobie... O, dobra. Stoimy. Tutaj też mamy takie pomocne plansze. No i tu widzimy również sobie Tetrisa, więc bardzo fajny boościk. No ja wam tego oczywiście wszystkich tu nie będę rzeczy, e, pokazywał, wy sobie to po prostu możecie sami wejść i, i przetestować. No a tutaj mamy tryb taki, e, normal jump, czyli po prostu możemy sobie z tego miejsca skoczyć albo na shorta, albo po prostu tutaj do pokoju drabinkowego, co jest chyba takim standardem, więc to raczej każdy powinien wiedzieć. Kurde, to jest denerwujące, że się cofa po prostu na respa, nie? O właśnie, jak w coś wlecimy, to nas cofa. Jak widzicie, ta mapka się trochę buguje przez te wszystkie skrypty, które tu są porozpisywane i tak dalej, więc najlepiej będzie, jeśli wejdziecie sobie po prostu ze znajomymi i wyłączycie sobie te pomocy, czyli naciśniecie prawy kontrol i czwórka, wtedy wam się to wyłączy, ale jeśli chcecie sobie to zobaczyć mniej więcej, w którym miejscu to jest i tak dalej, to po prostu sobie naciskacie i wtedy nie powinno być z tym żadnego problemu. E, Po prostu możecie sobie to potestować właśnie z kimś, no i przy okazji ta druga osoba również się nauczy i po prostu jeżeli będziecie z nią grać, to wtedy będzie wam łatwiej się zgrać razem i tak dalej. Na szorcie możemy sobie tu podejść na przykład i zobaczyć sobie, jak zboostować się, żeby zobaczyć sobie razem z ziomeczkiem swoim krzesełko. Bardzo fajna pozycja, bo tutaj mało też ktoś stoi, tutaj się raczej nie wpatruje nikt, bardziej tutaj albo tu na drabinkowy, więc to jest też spoko boost. Tu mamy run boosta na shorta. Zobaczmy sobie, jak on wygląda.
Trochę ten bot za szybko chodzi właśnie, kurde. Kucnij, ziomeczek. No dobra, runboosty może nie działają tutaj najlepiej, ale musicie sobie po prostu najlepiej wejść ze znajomymi i sobie to po prostu potestować, bo i tak na serwerze przecież z botem tego nie będziecie robić, więc runboosty potrenujcie sobie na własną rękę, ale one są po prostu tutaj zaznaczone, ich jest dwa, dwa runboosty są, więc tutaj za dużo nie ma co się bawić, nie? Tu jest kolejny też, też boost na shorta, przez który widzicie to miejsce. Możecie sobie tu po prostu wejść na tą pozycję i widzieć stąd kawałek apartamentów oraz B S A, jak się wychylicie, więc to jest też równie fajny boost. Tu oczywiście catwalk jump, możemy sobie wskoczyć. To jest, słuchajcie, naprawdę bardzo fajny boost tutaj w, te, w tym miejscu. C T bardzo rzadko tak kryje, więc jeśli będziecie z tego korzystali, to naprawdę macie dużą przewagę nad przeciwnikiem, bo tutaj wasz kolega sobie może skoczyć, a wy za wupki sobie wejdziecie na niego i będziecie tutaj wcelowani. Naprawdę nikt jak tutaj wychyla, to zazwyczaj nie patrzy tutaj, a wy sobie tutaj wasz, wasza główka tylko będzie wystawała i za wupy będziecie mieli łatwo do zdejmowania. Nawet jak, jeśli rzucą sobie smoka na zajęcie, to on zazwyczaj robi tutaj małą lukę, przez którą również wy będziecie widzieć. To jest naprawdę mega pomocny boost. Tu mam również jakiegoś na shorta, no ale to takie, wiecie, standardowe. Tak mało kto kryje w sumie i to jest no nie za bardzo przydatne. Tu oczywiście do okna możemy sobie wskoczyć, ale to chyba wiecie. Na bombsite B też jest kilka boostów. Możecie sobie skoczyć tutaj na kolegę i patrzeć apartamenty i wtedy tutaj oni was ledwo co widzą, bo tutaj jest takie, widzicie, takie te krzaki, krzaki, plandeki różne i tak dalej. Ciężko naprawdę dostrzec kogoś z, te, z tego miejsca, więc jest to naprawdę super, super opcja. Więc to na tyle, jeśli odcinek Wam się spodobał i chcecie kolejnych takich ciekawych, treningowych bądź bardziej jakichś zabawnych mapek, to lajkujcie filmik, napiszcie mi to w komentarzu, może co chcielibyście zobaczyć. Mam nadzieję, że ta mapka Wam się przyda, że ktoś z niej skorzysta. Jeśli tak, to możecie napisać, czy Wam się przydała, czy nie. Jeśli będziecie mieli jakieś problemy z mapką, że właśnie będzie Was teleportowało co chwilę na respa, tak jak mnie na początku, to po prostu zrestartujcie sobie mapkę, wejdźcie jeszcze raz i powinno już być wszystko dobrze. To więc cóż, to na tyle. Dzięki jeszcze raz serdeczne za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego razu na moim kanale. Cześć!